Kategoria dwa tysiące dziesięć C. Pierwsze miejsce Czarnik Estera, Pasja Bielsko-Biała. Drugie miejsce Majewska Oliwia, M C K I S Jaworzno. Trzecie miejsce ex aequo Węclewska Anna, M O S Kraków Wschód oraz Flak Milena, Diament Dobczyce. Czwarte miejsce Sulkowska Maja, M C K I S Jaworzno. Piąte miejsce Celarek Roxana, M C K I S Jaworzno. Szóste miejsce Kuchta Lena, Silesia Chorzów. Siódme miejsce Ćwierz Emilia, Diament Dobczyce. Ósme miejsce Sroka Zuzanna, Diament Dobczyce. Gratulujemy. Dziękujemy bardzo.